Witam was serdecznie, YouTube'owicze, Macos z tej strony i dzisiaj zrobimy sobie test. Ostatnio, jak widzieliście, zamówiłem Messenger Bag od Razera, który służy do chowania laptopów i chciałem, słuchajcie, przetestować, czy nasz kochany Razer mówi prawdę na temat pakowności tego, ponieważ troszeczkę mi się nie wydaje, żeby to się wszystko mogło zmieścić, chociaż zobaczymy. Więc będzie taki mały adbuster w stylu, no w stylu Adbustera, tyle że oczywiście z produktem Razera. Więc zacznijmy tak. Razer twierdzi, że do tego będzie można zmieścić laptopa do piętnastu cali, dwie myszki. Nie wiadomo po co to komu dwie myszki, no ale można zmieścić dwie myszki. I do tego oczywiście będzie zasilacz do laptopa yy, i słuchawki duże. Yy, więc od tego zaczniemy. Yy, ludzie piszą, że można zmieścić klawiaturę. Spróbujemy. Więc ja spróbuję najpierw zmieścić to, co mówi nam Razer. Więc zacznijmy od laptopa piętnastocalowego. Jest to Asus, więc spróbujemy zmieścić laptopa piętnastocalowego. Wchodzi w miarę ciasno. Ale jak widać, mieści się. No dobra. piętnastocalowy laptop się mieści. Spróbujmy oczywiście z mniejszym. Dla porównania użyjemy białego starego Maca. Oczywiście nie muszę mówić, że się mieści. W takim razie, jako trzeci spróbujemy może mojego dużego H P K D V siedem, który ma siedemnastocalowy ekran. Zobaczmy, czy się mieści. Hmm, jak na razie jest nieźle. No jak widzicie, na bardzo upartego pewnie bym go do końca wcisnął w tą przegródkę przeznaczoną na laptopa, ale nie będę tego robił, więc mogę uszkodzić i laptopa, i torbę. Ale za to, jeżeli włożymy go do przedniej kieszeni, nie przeznaczonej na laptopa, bez problemu się zmieści. Czyli siedemnastocalowego laptopa też możemy używać. Odłożymy mojego laptopa na bok i spróbujemy teraz zapakować tak, jak każe nam przedstawiciel, czyli Razer, czyli włożymy piętnastocalowego laptopa, powiedzmy Asusa. Troszeczkę go, o, dobra, laptop się zmieścił. Zamykamy. Teraz tutaj powinniśmy zmieścić dwie myszki. X siedem stara, bo to jest pod ręką. I Razer Abyssus. Ja mam bungee, nie chciałem się zdejmować, ale nam, nam myślę, że z bungee się zmieści, prawda? Oczywiście. Dobrze, dwie myszki są. Miejsca jest jeszcze od cholery, więc jednak Razer dzisiaj nie kłamał, że uda się tutaj zmieścić Jeszcze słuchawki. To są Gamecom słuchawki, których ja używam. Świetne słuchawki w granicach stu pięćdziesięciu złotych, lepszych nie kupicie. Do grania. Spróbujmy je tutaj zmieścić. Zapominamy oczywiście jeszcze o zasilaczu, który jest tutaj. Też go myślę, że upchniemy. Bardziej nie upchniemy. Ach, no i oczywiście jeszcze podkładka do myszki, ale podkładki do myszki myślę, że nie muszę wkładać, bo się zwinie. Używam SteelSeries, więc nie ma problemu. No jak widzicie, wszystko się mieści. I możemy to bezproblemowo zamknąć i założyć. Czy jednak Razer nas nie oszukał, że to się wszystko mieści. No ale dobra. To jest taki mały test, to jest taki test według Razera. A teraz spróbujmy do tego dołożyć coś, jak ja bym poszedł. Czyli tak, e, wiemy, że mój D V siedem tutaj w tamtą przygodę się nie zmieści, a w tej przygodzie normalnie nie pozostaje wiele miejsca. Więc wyjmijmy jedną myszkę, bo po co zdrowemu człowiekowi dwie myszki? I powiedzmy, że chcemy zabrać tak, idziemy na LAN party. Na LAN party zabierzemy oczywiście kabel LAN, no bo się sama nazwa mówi, tak? Zabierzemy oczywiście zasilacz do laptopa, którego na końcu upchniemy. Na razie ja zabrałbym klawiaturę. To jest Razer Black Widow. E, prawdopodobnie gdybym miał Das Keyboard mechaniczną, która jest takiej wielkości, zmieściłaby się bez problemu. Spróbujmy z tym. Ja zawsze do swojej klawiatury używam ten plastik, który dostałem, idealnie chroni klawiaturę, więc spróbujmy go upchnąć tutaj. Myślę, że będziemy musieli najpierw wyjąć myszkę. I kabel zresztą też. Hmm. No cóż, no niestety klawiatura w całości się nie mieści. Tylko po boku. Tak to wygląda. No ale dobra, dobra. Hmm. Nie, no. Jeżeli włożymy tutaj klawiaturę, no to nic z tego, nie zamknie się. Czyli zasadniczo klawiatura nam odpada. No dobrze. Czyli nie będziemy na LAN party zabrać klawiatury, mamy laptopa, mamy w laptopie klawiaturę. Czyli wkładamy tam myszkę, wkładamy kabel, wkładamy zasilacz do laptopa, to zakaz że od Asusa, od H P K byłby większy, ale nieważne. Zasilacz. Yy, powiedzmy, że możemy grać w różne inne gry, powiedzmy bijatyki. Akurat ten pad nie jest dobry, no ale powiedzmy zabierzemy, chcemy zabrać pada. Nienawidzę tego pada z tym kablem. Zabrać pada. No i oczywiście chcielibyśmy jeszcze zabrać słuchawki do tego. Czy dopchniemy tutaj słuchawki bez niszczenia ich delikatnie? Dopchniemy.
Czyli zasadniczo wszystko, co potrzebne jest nam na LAN party, zabierzemy poza dużą klawiaturą. Jeżeli byśmy mieli bez klawiatury numerycznej, to by dało radę. Torba wisi w miarę wygodnie, więc jest ok. No i dobra, kochani, w takim razie to będzie koniec mojego testu pakowności Razera. Jak widzicie, producent nie kłamie. Jeżeli macie numeryczną klawiaturę, to tutaj, be, czyli klawiaturę bez numerycznej części, zmieścicie ją tutaj, z numeryczną niestety nie. No i dobra, to był Macos, do usłyszenia.